W dzisiejszym odcineczku będziemy, chłopaki, robić ekspedycję na Antarktydę. Będziemy musieli przeżyć 24 godziny na tej ekspedycji, ale zanim to zrobimy, chodźcie po sprzęcior.
Mhm.
Za mną!
Ja to coś
Wow!
Za mną!
muszę chyba więcej ubrać, bo w samych gaciach jestem.
Chodź,
Dawaj, bo mi zimno i ciśnienie mi leci malutko.
no powiem wam tak, tutaj najpierw weźmy tak, gogle mamy, strój
No.
Gogle.
mamy, plecaczek mamy,
Stroj.
Gogle.
Plecak.
weźmy flarę, ale flary...
Luj.
Buty? Buty mogę też, czy nie?
No oczywiście, że buty nam są potrzebne, no co ty, jak będziesz chodził?
<laughs>
Laki.
Weźcie sobie, ale nie, ale racę używa się tylko wtedy i wyłącznie, kiedy potrzebujemy pomocy, żeby wezwać
Lace. Lace też?
O, jak się pingwinka!
oddział ratowników.
Ola, mogę pingwinka?
Nie, weź sobie batonika energetycznego. Batonika weź. Jesteście gotowi?
Tak! Mam wszystko, co potrzebne.
Dobra, no to chodźcie, idziemy na naszą pierwszą wyprawę. Go, go, go!
No, musimy pokonać inne kraje.
A wy pamiętajcie, czekaj. Tak, inne kraje. A wy pamiętajcie, żeby zostawić lajkusia i subika na kanale i wbijajcie do Maciusia i do Grzesia. A my ruszamy na przygodę. Za mną!
Pora już, więc z nami chodź, odwiedzimy odległy
No biegnę! Czy my będziemy jakąś
A, Grzesio.
ląd.
liną przykuci, czy nie?
Grzesio.
No.
A ja nie wiem, jak to będzie wymagało. I Grzesio, pamiętaj.
Country flags?
Co?
Maciek, masz już swoją flagę kraju. Robisz to dla Polski.
No, widzę.
<laughs> No a i daj mi powiedzieć, bo chciałam Grzesiowi powiedzieć, że to jest takie trochę bardzo obbi i jego umiejętności się będą bardzo liczyć.
No robię to dla Polski. Survivalowe.
Czekaj, co, Rózia?
Nic, nic, Grzesio, chodź. <laughs> Ale patrzcie, patrzcie, jak epicko wyglądamy.
Mamy pierwszy checkpoint?
Grzesio, stań tu obok nas i zobacz, jak promienie słońca nas oświetlają.
No.
Wow!
Ła, normalnie
Ty.
Wow!
Minecraft na siadelkach.
Ej, muszę uważać, bo się opalę.
No, a ty nie lubisz się opalać. Dawaj, Grzesiu.
Ja do zmierzchu. Odsuńcie się. Przepraszam, przepraszam, drogie panie.
Przepraszam, przepraszam. Nie wolno się przepychać.
Przepraszam.
Chodźcie, wchodzimy do jaskini.
Noc nastała już.
Ale to jest ślicz. Wow! Grzesio, tu się drabina kończy, pamiętaj, żeby skakać.
Musicie.
Wiem, spoko, spoko.
O.
A to się... O, to się rusza.
Poczekajcie, bo...
To się... O,
O, dobra, udało się na farcie jakimś. <laughs>
Ej, to było ciężkie!
Jeszcze magin.
To było ciężkie!
Ty, tam flala u góry jest, ktoś potrzebuje chyba pomocy.
Ktoś potrzebuje pomocy, ale my nie jesteśmy oddziałem ratowniczym.
A nie. Nie, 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 on zaznacza po prostu, że biegnie, on pokazuje swoją dominację.
A, nie, nie, on, nie, Maciek, Grzesio, flary oznaczają, że to jest niebezpieczne miejsce.
Tak?
Tak, no czyli tak powinno być.
Ja mam pytanie.
Tak?
Co za kretyn wiesiał drabiny w powietrzu?
Nie, oni wieszali dla nas, żebyśmy mogli przebiegać.
No właśnie.
<clears throat> To inni dzielni po prostu ekspedienci.
Ej, czekajcie, stój, stop! A, tutaj, żeby iść, to trzeba mieć jedną ekspedycję za sobą. Dobra, nieważne.
Rózia, co się wleczesz?
No, Maciek, nie pij teraz wody, bo zmarnujesz te zapasy.
Wodę potrzebuję. <clears throat> No patrzę, 84, a myślisz, że w nocy ona nie zamarznie i będę mógł się później rano wypić?
Nie, nic ci nie zamarznie.
Lawina!
Ej, Grzesio, tam jest gorsza droga!
No, wiedziałam.
A!
Ja schodzę tędy, nie?
A ty którędy?
Ja idę tędy.
Czemu?
Bo tu jest bezpieczniej. O nie, źle spadłam. <laughs> A w sumie ja ten...
<laughs> Nie, ty źle. Bo Grzesio źle zrobiła Rózia, ja za nią nie idę.
Dlaczego? O nie, to po co ja tędy?
No ja nie wiem, dlaczego spadliście?
No bo tam się drabina chyba załamuje.
Co?
Grzesio, powiedz, czemu spadłeś?
Ej,
<laughs>
<laughs> Okej. Wszystko rozumiem, dobra, rozumiem.
Ej, jest minus 69 stopni.
Co?
No.
No to wiedziałem, dlatego mi stópki tak chłodno, a ja skarpetek nie mam.
Jak nie założyłeś skarpetek?
czekaj, minus 69?
No kazali ściągnąć buty i skarpetki, no to się ściągnął.
Maciek, nie ściąga się butów w taką pogodę, ani skarpetek.
Cześć, Maciek.
Kto mi ogrzeje stópki?
No nie ja, odejdź. Ej, dobra, lodowiec Kelic.
No dobra.
Ogromny antarktyczny lodowiec, dobra.
Dawajcie na lewo, może damy radę. Nie, nie damy, nie damy, nie da, nie.
Bo tu jest lodowa drabina, Maciek, ale uważaj.
Widzę.
To jest tak, skacz stale po lodowych schodach, aby nie poślizgnąć się.
No.
Trzeba cały czas skakać. Dobra, okej.
Jak Grzesio dał radę, to Maciuś też da radę. <laughs>
<laughs> Grzesio, czekaj na nas!
Ja to lecę po prostu przed siebie, nie?
Nie, nie O nie! No nie, jest jakaś zamieć śnieżna, nic nie widzę!
Rózia, nie drzyj tak japy, bo lawinę weźmiesz i wywołasz.
Przecież to ty się drzesz!
Ja tam nie chciałem nic dodawać do tego, bo jakby zaraz lawina by walnęła, to normalnie by mnie zmiotło stąd.
Cicho, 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 cicho.
W nocy jest bardziej niebezpiecznie, tak A, dobra, przepraszam.
Cicho!
<laughs>
Lawina!
Nie, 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 nie. Ale ja wam zaraz zrobię. Jak tutaj powiem! Lawina, lawina! Nie.
Jaka lawina?
<laughs>
Tu jest drabina! <laughs>
Drabina, lawina!
Ale którędy ty wchodzisz na drabinę?
Dobrze, Wiedziałam.
O, złą stroną chyba.
Grzesio! <laughs>
<laughs> Maciek, Maciek, a to zazwyczaj...
Grzesio kapiut?
Ej, nie, ej, mam jeden <laughs> HP, mam jeden.
Jeden HP!
No właśnie widziałem. Widziałem, że przeżył ten upadek, no.
Jeden! Ja mam 58% życia wtedy po tym upadku z drabiny. Dawaj,
Czekaj, gdzie jest Grzesio? Ty, bo Grzesio od nowa musi popinać do nas chyba, co?
<laughs> Czekaj, Maciek, Maciek, krzyczymy.
Co?
No nie.
Lawina!
A Grzesio, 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 ty, Grzesio batonik bardziej.
No zjadłem batonika.
Gdzie ty?
Aha.
Batonik tylko energię uzupełnia, a nie życie.
A, no bo tak, bo nie ma apteczki tutaj.
Dawaj, Grzesio, idziemy, musimy przeżyć 24 godziny.
O. O.
O, o, o.
Pojedynczo, pojedynczo, pojedynczo.
Dobra, mam jeden HP, to dam radę.
Jak fajnie idzie! Maciek, zobacz, jak on idzie! Naruto run!
Dobra, teraz ja.
Naruto!
Udało się.
Jak
Nie spadnij lepiej, nie spadnij.
Prawie mnie zrzuciło tam przez chwilę.
Dobra, teraz ja!
Dobra,
Teraz Rózia.
Teraz ja!
luzia, luzia, luzia.
Teraz ja! O ja!
Biegnij, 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 biegnij.
Jak księżniczka! Uuu!
Dobre. Ani razu nie musiałaś inaczej ruszyć.
Dałam radę. No, bo ja mam dobry balans ciała. Dobra, leć.
O, dzień nastał.
No to dobrze. Ogólnie jak zdobędziemy nowy szczyt, jakąś wioskę, to tam będziecie mogli uzupełnić zapasy wody, wiecie?
Dobra.
Nie wiem, może będą mieli medyka, to uleczę Grzesia.
A ja że widzę, chyba tam do góry musimy się dostać. To jest drugi szczyt wtedy, co?
O, krzywa drabina.
O! Maciek, nie spadnij. Maciek, to tak się wleczesz?
No sorry, bo piłem picie.
Maciek, na wyprawie chcesz, żeby ci gardełko zamarzło?
Co? No przecież musiałem, bo już widziałem, że kamień się robił.
<laughs> A jak ogrzałeś tą butelkę z wodą?
<laughs> Nasiusiałem i wziąłem pomiędzy...
O! Nie!
Co?
Nie! Nie, nie mów tego, nie mów tego.
Co?
<laughs> Co zrobiłeś?
Maciek, ty jesteś szalony.
No dobra.
Hardkorowy koksi normalnie.
Jak tutaj jest ciężko przejść, Maciek, uważaj, jest niebezpiecznie, Grześ.
Ja do góry skoczyłem w ogóle.
Gdzie wy jesteście?
Ja za tobą.
A.
<laughs>
No bo ten hełm tak zdradza, że nie wiadomo kto to jest, nie?
No, Maciek, jesteś z Grzesiem... <gasps> Dobra, bo tam to się ruszy...
Co krzyczysz mi do ucha?
<laughs> Bo tam to się ruszało!
Ty ci ruszałaś, no.
Ej, no tu mamy problem, tu mamy problem.
O, ja... O! <laughs> Ej,
Żaden problem, przesuń się.
No.
O! Jak ty to...
Ty jakiś Spiderman.
<laughs> Mówiłem, że żaden... Co jest? Rózia spadła!
No, bo po linie się nie da.
Czekaj, ja muszę checkpoint sobie zapisać.
Dobra, jest.
Checkpoint.
Ja też, ja też. Punkt kontrolny.
Ty, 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 ty.
A, no nie mogę tego przejść!
Mam 100 HP znowu! Oh yeah!
Czy był medyk?
Był medic.
To dobrze, że był. Mówiłam, że ci tam uleczą. Mówiłam. O, dobrze, jestem.
Ty, Rózia, ale powiem ci do twarzy ci w ogóle w tym stroju, nie?
Co? A, dziękuję, dziękuję.
Zobacz. Tu checkpoint.
Zobaczcie jak... No wiem, przecież go zrobiłam. Patrzcie, jak epicko wyglądam. Super jest, nie? Ej, ale w ogóle Maciek, tobie to trochę w zęby wchodzi.
Ja w zębach to trzymam, bo nie chciało do szyi się. Karczycho za szerokie.
Dobra, napiję się wody.
A, ja też.
I chodźcie, znajdźmy punkt, żeby uzupełnić butelkę z wodą, nie?
Bottle of water.
O, tutaj, chłopaki, tutaj jest, chodź.
O.
Bottle of water.
Ty, Rózia, zaglądnij do namiotu, zaglądnij do namiotu.
Czekaj, bo napełniłam butelkę z wodą.
Gdzie jesteście?
Ja w namiocie.
Którym?
Zaglądnij, Maciek, do środku. Tym dużym żółtym, tym dużym żółtym.
Którym namiocie? A z której strony w niego wlazłeś? No nie...
O, Maciek jest w środku.
Tutaj nic nie ma. <clears throat>
Nie, Maciek, pójdź trochę tak na lewo. O, Rózia też weszła.
A, Grzesio poszedł sobie spać.
O, nie, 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 nie.
To czekaj, zgaszę ci światełko, o. Maciek, chodź się zdrzemnąć, chodź się zdrzemnąć.
Ale ja...
Ej, ale
Na pewno?
Nie.
jak to ładnie wygląda, jak tutaj się śpi, nie?
O, ale to super jest, my jesteśmy tak...
Ale ja mam energii 87, to ja nie muszę jeszcze spać.
Dobra, idziemy dalej.
Dobra, ty już nie narzekaj.
Dalej idziemy, dobra, chodźcie.
Chodź.
O, patrzcie, patrzcie.
Dobrze, że... Co? Nie można brać.
A, szkoda.
Ja chcę napełnić butelkę wody.
Jeszcze jej nie napełniłeś?
No bo nie wiedziałem gdzie.
Grzesio, napełniłeś swoją butelkę z wodą?
Jak ja z niej chyba nawet nie korzystałem.
No to wy...
<clears throat> Dobra, ja już mam.
Dobra, to idziemy. Idziemy dalej.
<clears throat> Dobra.
Ej, zobaczcie, namiot Propak. <laughs> Dobra, lecimy dalej.
Gdzie?
No tutaj.
Propak tent.
Dobra, lecimy dalej. Chodźcie.
Dobra, lecimy, let's go!
Już mam chrypkę, już mam chrypkę.
Tak jest! No.
Wiedziałem, że delikatnie się napije takiego czegoś.
Dobra, uwaga, wysokie o!
Wiatr popycha cię w lewo. Unikaj skoków ze strefy żółtej drabiny.
Nie!
Nie! Jak tu straszliwy wiatr!
<laughs>
Ja chcę wrócić! Pozwólcie mi wrócić!
Ej, jak mamy to przejść? No nie...
Dobra, ja wiem!
Wiatr popycha cię w lewo. Unikaj skoków ze strefy żółtej drabiny. Co?
Musimy na prawo bardziej.
A!
Czemu spadłem już szybciej niż wydawało się?
Ej!
No nie!
No my tego nigdy nie... Wow, prawie mnie wyrzuciło! Grzesio, po co ty chodzisz z tym radiem w ręku?
Nie, no nie. <laughs> SOS, SOS. Dobra,
No
No nie!
musimy tutaj...
No nie!
A nie skoczyłem aż.
Delikatny fokus musimy tutaj zrobić, żeby to
Nie!
Nie!
przejść. <laughs>
A! Grzesio, nie skacz przy barierkach! No nie!
Dobra, udało się!
Nie, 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 nie.
Udało się, jest!
Tak? Jak ci się to udało?
No normalnie cały czas w prawo musiałem, teraz na was popatrzę.
No.
Ty, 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 ty.
Dobrze, nie!
Po co tam podskoczyłaś?
No niechcący.
Tam się nie skacze.
O, jaki mądry.
Ty, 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 ty.
No, ej!
No.
<laughs> Grzesio, jak ci idzie?
Nie będę komentował, bo będzie pikanie na odcinku.
Ej, mi samo skacze, mi samo skacze.
No.
No Maciek!
Dawaj, <clears throat> co? Ja czekam tutaj.
Maciek, pomóż mi!
Dawaj, bo zimno w stópki.
<laughs> Przykro mi, że jest ci zimno w stópki. Ale...
Skacz na prawo. I skacz.
No a mi samo podskoczyło teraz.
I biegnij.
Dobrze, dam radę!
Dobrze!
Dawaj, Grzesio!
Dobre. Teraz Grzesio. Teraz Grzesio.
A few moments later.
Dobrze, Grzesio, dałeś radę!
No, wsparcie ekipy, nie?
Jeee! Wsparcie ekipy było od samego początku. Jeden słuchał muzyki, drugi...
<laughs> Maciek?
No i masz co teraz?
Grzesio?
I co teraz?
No wrac!
No idziemy chyba przed siebie.
Mayday, mayday, mamy problem jakiś.
Dobra, musicie tam Nie, musicie się cofnąć i tam wespnąć.
Damy radę,
Nie ma opcji takiej. Dawaj podskoki równocześnie.
Ty, Maciek, ej, idzie to oszukać, jakoś.
Jeden. Ty, dobry, dobry.
Co wy robicie?
Damy radę, dobra, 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 dobra.
Oszukujemy, oszukujemy.
<laughs> Na pewno dacie radę, chłopaki? Bo mi się wydaje, że musicie tam wrócić pod tamtą drabinę, ale okej.
Którą drabinę?
No tam na sam początek idźcie. To je.
Nie ma takiej opcji.
A da radę tam?
Ale tu jest fajnie. Góra Kir...
A ty, ty Grzesio, ty dał radę tak, a już myślałem, że od samego początku będziemy musieli jakoś skakać.
Ej!
Nie, ja jakby od tych silnych wiatrów bym miał wrócić, to bym się zieślał, nie?
Ej, dawajcie, jakie tu są epickie widoki, dawajcie, no!
Idę, idę już, bo ogarnęliśmy.
Wow!
O, Marki Patryk.
Spójrzcie, jakie widoki! Maciek, stań obok. O, pamiątkowa foteczka, pamiątkowa foteczka. O tak, super jest. Dobrze, idziemy dalej.
I
Rózia?
Tak. O,
turlamy się.
Rózia, ja nie wiem, czy ci okulary zapalowały czy coś, ale tutaj to biało jest, więc nie wiem, jakie widoki ty tutaj masz.
co Grzesio? No to ty masz chyba jakieś zaparowane okulary, bo ja widziałam wszystko bardzo ładnie. Pamiętacie, na tej drabinie trzeba skakać, nie?
Tak.
Grzesio, pamiętasz?
Tak.
Nie.
Skok! O, o.
<laughs>
O nie! O nie, jak...
Że co?
O, Rózia spadła, ale szkoda, dobra, idę dalej.
Ja nie wiem, Grzesio, gdzie mam iść dalej.
No. Ej, poczekajcie na mnie!
Do góry, do góry, Maciek, do góry, patrz, o.
No, o nie! <laughs> Co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam?
Nie, chyba na dół, chyba na dół.
Czy możecie poczekać na mnie, bo ja idę też na tą wyprawę.
Ta, na dół trzeba było, Grzesiu.
Nie, ej, ja się zgubiłem.
Jak się zgubiłeś?
<laughs>
Nie wiem, jestem gdzieś u góry.
Musimy iść za pałeczkami, które postawili ludzie.
Tak, pałeczki nas przecież prowadzą, Grzesiu. No gdzie ty idziesz?
<laughs>
<laughs> Prawie zginęłam!
No widziałem, nie wiem, na co ty tam liczyłaś.
Ale no tak, ale ta... O, tutaj jakie te pachołki zrobiły.
Nowej noc się robi, a jak w nocy to jest ciemno i my nic nie widzimy, to musimy szybko biec.
<laughs> Biegnę, Maciek, ale tutaj ta wyprawa robi się coraz bardziej niebezpieczna. Maciek, ej, wchodzimy do jaskini. Gdzie jest Grzesio? Grzesio, dajesz tam! Wow.
Biegnę, nie, ja bo lawinę wywołać, mówiłem już.
Ej, Maciek, słyszysz te dźwięki, jak jaskinia gra?
Tylko, Grzesiu, słyszę, tak, na lewo bardziej bezpiecznie, na prawo bardziej gorzej.
Zostań... Czekaj.
Na prawo.
Nie, ej, na lewo jest safe, no co ty? Zostań.
Let's go! Ała.
No nie, i nie idziemy do sejfu po skarby.
Nie wiem, idziemy cięższą, dobra, bierzemy cięższą.
<laughs> Ej, patrzcie, ile tu ktoś miał podejść.
Tak? Grzesio?
Nie, wał, tam nic nie ma.
A! Mam 6% życia, bo spadłam z drabiny.
Ała, ja nie żyję.
<laughs> Grzesio mi się tu połamał, no nie wierzę. Maciek.
Ja już odpadłem.
A, bo ja kumam i teraz coś takiego, pa.
Co?
I coś takiego. Dobra, jest, dobra, kumam. <laughs>
Auć! Dobra, Grzesiu, pójdziemy do Maćka tą łatwiejszą drogą, nie idziemy tą trudniejszą.
No. Dobra, to łatwiejszą.
Tak, na pewno go tam znajdziemy, powinien gdzieś na nas zaczekać, taką mam chociaż nadzieję. Maciek, Maciek, Maciek!
No ja czekam.
Patrz, jest echo Maćka! Maciek, Maciek, Maciek!
Maciek!
Maciek! To ty!
Jestem tu, siema.
Hejka! Grzesiu, idziemy do niego!
No ja
Tęskniłeś?
Nie.
No weź, Grzesiu, słyszałeś, on z nami nie tęsknił.
Ani trochę, bo poszliście drogą dla cieniasów.
Nie będę
Maciek?
Co?
tego komentować.
Jajko.
Maciek nie umie wejść na drabinę.
<laughs> No to... <laughs>
<laughs>
<laughs> Instrukcja obsługi ci przeczyta. <laughs>
Ale centralnie nie umiem na nią. O, udało się. <laughs> Udało mi się. Dziękuję. Ej, twórca chmur.
No.
Doszliśmy do twórcy chmur.
Ej, ale mgła! Ale mgła.
No. Ja ogólnie zbadałem teren i trzymajcie się tego czerwonego szlaku, gdzie was prowadzi, bo jak zbłądzicie, moje owieczki, to nie dojdziecie do miejsca przeznaczenia.
Tak? Dobra. To co? Ej, ale jak to fajnie brzmi, moje owieczki,
Ty, a co, ty jesteś pasterzem?
<laughs> No.
moje owieczki, twórca chmur.
Ty Mesjasz się normalnie znalazł nowy, nie?
<laughs> Górowy, chmurkowy Mesjasz, Maciek.
Górowy Mesjasz. Nie, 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 to tylko na tych wyprawach.
Dobra.
O!
Obozowisko! Dobrze! Ej, będziemy jechać na skuterach śnieżnych. O, to jest mój skuter.
Majny skuter. No dobra, ty co, naprawdę będziemy jeździć na skuterach? Będziemy jeździć na skuterach!
Wow! Ale...
Dobra, ścigamy się, let's go!
Dobra, lecimy! Wow, ale super! Ej, trochę głośno te skutery! Co z lawiną?
No, co Rózia mówiłaś, bo nie słyszę!
<laughs> Mówię, że jest trochę głośno!
Gdzie wy jesteście?
Daleko!
No!
Dlaczego?
No bo jedziemy!
Let's go!
Wow!
Czemu jesteście daleko ode mnie?
<laughs> Grzesio spadł!
Grzesio pomylił drogę?
Tak! Wjechał do lodowiska!
Ja już jadę, ja już jadę, ja już jadę.
Ej, chwila, ja mam jakieś monetki?
Ja już jadę!
Wow!
Dlaczego?
Dawaj, Maciek, tu będą pingwiny, to uważaj, nie przejedź pingwinu!
Znaczy,
Nie!
Co? <laughs>
<laughs> przejechać!
O nie, właśnie wjechałam w jednego pingwina przez ciebie!
Przejechać! Miałem na myśli przejechać!
Nie! Pingwinów się nie przejeżdża! Gdzie jesteście? <laughs> A gdzie Grzesio?
Jestem! Dawaj, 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 dawaj!
Jadę!
Uciekaj, bo coś głośno tu.
Dobra, go! Jedziemy!
Tu trzeba wyskoczyć.
Dobra, w końcu!
I tu łapiemy foczki.
O, łapiemy foczki?
Co?
To Maciek, patrz, ja jestem jedno, możesz mnie złowić.
Ale jak ją łowić?
<laughs> Maciek, a mi się wydaje, że po prostu musimy uważać na te foczki.
Nie, tu danger foczka jest.
Danger, no ja jestem to. Maciek, lód się łamie, lód się łamie, lód się łamie.
<laughs> Nie, robi gul, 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 gul.
A gdzie
Ty, no musimy tam iść. Ty, musimy zanurkować.
Gui, gui, gui.
No, Grzesio, gdzie ty jesteś, bo musimy nurkować.
Jadę!
Długo coś.
Jesteś pewna, że musimy nurku, nurku, nurku?
Tak, musimy zanurkować. Nurkuję.
I za liną, za liną szybko! Płyń, płyń, płyń.
Płynie, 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 płynie. O, słyszę Grzesia jak jedzie.
O, chyba Grzesiu.
Dobrze.
Chyba Grzesio to był, nie?
Tak, to na pewno był on. Dobra.
Dawaj, Grzesiu, bo my jesteśmy na dole, nie?
Tak, my płyniemy pod wodą. I ogólnie jestem syrenką, bo znowu potrafię gadać pod wodą.
No, ja też chyba. Jestem syrenem.
<laughs> O, widzę fokę! Widzę fokę, Maciek, uważaj na nią.
Na fokę musisz uważać.
O ja, ona mnie zje.
Ale tu w głębi my jesteśmy.
Wow, ja zawsze chciałam być podwodnej przygodzie, ale te foki tutaj pływają, a macie...
Tak, musisz na nie uważać po prostu, bo one nas hacają, łapają. Gdzie ty płyniesz?
No po linie, a co?
Jak po linie, jak ty już byłaś gdzieś już u góry wcześniej uciekałaś.
No nie, no tak, bo ja patrz.
Mamy mało czasu, mamy mało czasu, mamy mało czasu.
A mi się daje, że gdzieś Grzesio się tam gdzieś utopił.
O nie, jak ciemno się tu... Ej, my jesteśmy pod lodowcem.
<gasps> A to wiesz, jaka tutaj...
Mamy mało HP i mamy mało tego i ja nie wiem, czy nam się uda.
Nie no, no HP mamy dużo, tlenu mamy raz, dwa, trzy, sześć.
Raz, dwa, trzy, cztery... No, to jest mało.
Dobrze jest! Grzesio, ty tam żyjesz?
<laughs>
<laughs> Chyba nie. On nie został syrenem. On nie został syrenem.
No, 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 no.
O, dobra, dobra, wynurzymy się, wynurzamy, wynurzamy.
O!
O tak, Maciek, wynurzyliśmy się.
Tylko dawaj do obozu.
Tak, musimy zdobyć kolejny obóz. Tak, jesteśmy! Grzesio, dawaj, to jest obóz!
No, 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 no.
O, mogę już gadać!
<laughs> Czyli wyszedłeś?
Tak, wyszedł.
Tak, wysiadłem.
Najsik.
Dobra, mamy drugi obóz. Grzesio, dawaj! Dawaj, dawaj!
A to już... A to nie trzeci przypadkiem?
Nie, drugi, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Drugi, bo tamten nie był checkpointem.
Chodźcie, robimy sobie przerwę od tej wędrówki. A więc tak, to już wszystko w dzisiejszym odcineczku. Jeśli chcecie, żebyśmy kontynuowali naszą ekspedycję na biegun północny, cicho tam bądźcie, to pamiętajcie, zostawcie lajkusia, subika i wbijajcie do Maciusia i do Grzesia.
Dobra, Maciek, rozdawaj karty.
A my, chłopaki, idziemy się zdrzemnąć, chodźcie.